<clears throat> Piszą o gender, rozprawimy się z gender. Drogi Bogusławie, a teraz będzie niespodzianka. Chciałbym, żebyś usiadł na tej ławeczce. Dlatego, że proszę Państwa, proszę Państwa, po naszym ostatnim antykabarecie trzynastego grudnia, w dniu szesnastego grudnia w kawiarni Literatka odbył się benefis Bogusława Bednarka. Tak jest. Okazało się, że Bogusław Bednarek był taką osobą, która właściwie stworzyła Wrocław. Już nie chcę mówić o tym, że przyszedł, usiadł na kamieniu, dookoła niego zbudowano uniwersytet, potem Wrocław, bo to już wszyscy wiedzą. Ale również nie wiem, czy Państwo wiedzą, że Bogusław Bednarek był natchnieniem Felliniego. Fellini poświęcił mu taki film, który miał trwać pierwotnie osiem i pół minuty. I on potem nazywał się osiem i pół, tylko że producenci namówili go, żeby wziął do głównej roli Mastroianniego. Nie wiadomo czemu i wydłużyli ten film. W związku z tym teraz pokażemy Państwu pierwotną, archiwalną wersję filmu osiem i pół Felliniego. E, oczywiście to są żarty, ale teraz poważna podbudowa. Panie i panowie, Marcin Bradke powie, o co chodzi. Doktor Bogusław Bednarek przez lata, przez lata prowadził w telewizji program Labirynty Kultury. A Labirynty Kultury to... Kurczę, nie zgadzałem się, L I R. Labirynty Kultury. Mhm. Le, to teraz dobrze. Labirynty Kultury. I tam była bardzo, bardzo, bardzo zgrana paczka, która robiła ten program. Marcin był jego pomysłodawcą, autorem. Musimy to powiedzieć z bólem, że problem, pro, program już nie istnieje. Program już nie istnieje, natomiast pozostali ludzie, którzy nadal się lubią, nadal się kochają, nadal się odwiedzają i e, to taki ból fantomowy, proszę Państwa. Po odciętej ręce nas swędzi tam, gdzie były palce. Stąd e, powstał utwór, utwór e, literacki, utwór liryczny pamięci tych wszystkich, którzy tworzyli ten, e, ten program. Panie i Panowie, Marcin Bradke.
Bo ja muszę z kartki. E, tak, może od drugiej części zaczniemy, o tym e, filmiku osiem i pół, czy właściwie dziewięć, o którym mówiłeś. E, myśmy, robiąc labirynty, robili też, że tak powiem, takie didaskalia okołoprogramowe i to było filmowane i aparatami, kiedyś nie było takich aparatów H D jak teraz, i, i komórkami, czym, czym tam się dało. E, naszym e, takim, takim pomocnikiem mistrza był Anselm, rzadko kiedy trzeźwiejący rekwizytor o Przezwisku Krecik. Chyba dlatego, że jednooki. W każdym razie Krecik wiernie sekundował tutaj w różnych odcinkach mistrzowi Bogusławowi. No i postanowiliśmy kiedyś z Wojtkiem Malinowskim zrobić ten film o Krecie. On nigdy nie powstał, ale właśnie z tych strzępów, z tych, z tych, z tych brudów takich Wojtek skleił kil, kilka minut, które Państwu za chwilę chciałbym pokazać.
Ale Krecik, Krecik pojawiał się przecież w Labiryntach Kultury, a to rower pompował, a to przechodził.
Pojawię. Ależ oczywiście to bardzo, bardzo taka, że tak powiem, medialna postać.
Posłuchaj, Barciś przechodził u Kieślowskiego, jaka sława potem, więc nie mówmy o tym, tak.
A no właśnie, no właśnie. Ja się trochę go bałem zaprosić dzisiaj, ale może kiedyś będzie jeszcze okazja. A to jest tak, ja wiem, że mistrz lubi Villona i, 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 i pamiętam, że osobliwie, że tak powiem, uczuciem darzy balladę o paniach minionego czasu. Ja napisałem balladę o ekipie minionego czasu. Zobaczcie Państwo, nie jestem ani poeta, ani aktor, ale spróbujemy. E, taką parafrazę. I to jest do Ciebie, Bogusiu, z całą miłością całej naszej paskudnej, parszywej ekipy. Powiedz mi, gdzie i w jakiej ziemi jest Ela, nasza krasawica, cud Piotruś z okiem swej kamery i Krecik, tęgi pijanica? Ty, Tomciu, głos nagrywasz z kory, a Waldy ciągle zmienia biegi. Powiedzcież przeto mi, kochani, ach, gdzie są niegdysiejsze śniegi? Powiedzcież, gdzie młodości czasy, czemuż ekipy naszej pora, jak wiosna spiesznie przeminęła, siwizna, brzuchy i zakola. <laughs> Tu Bartuś wkłada swe słuchawki, tam zaś statystki stają w biegi. Komuż to kurwa przeszkadzało? A gdzie są niegdysiejsze śniegi? Gdzie Marcin, srodze nakręcony, łypiący za młodością okiem? Gdzie wreszcie wielki mistrz Bednarek, raczący widza słowotokiem? Miecio, co w opętańczym szale lampy ustawiał jak szeregi, gdzie są? Wymówcie, jeśli znacie, a gdzie są niegdysiejsze śniegi? Przesłanie. Nie pytaj, kędy jest ekipa, na jakie teraz poszła brzegi, i żebyś nie wspomniał tej przyśpiewki, a gdzie są niegdysiejsze śniegi?
Panie i panowie, Marcin Bradke, Bogusław Bednarek, Labirynty Kultury.